Elo, elo ludzie, tutaj Red Assassin i
Techno. Siema, witam was w kolejnym odcinku Przygód Red Assassina. W tym odcinku no, narobiliśmy sobie całkiem sporo rzeczy i mam zamiar w tym odcinku zrobić przejście.
do następnej góry.
No, właśnie. Może byś się spać położył, nie?
No. Później tutaj, na razie wrócę na dół i schowam. Jak widzicie, znalazłem żelazo i sobie zrobiłem żelazną łopatę i kilof. Teraz tak. Co ja chciałam? A, dobra. Na razie wyrzucę to i to.
No właśnie, i sobie zrobiliśmy łuk i strzały.
Rzucimy.
To strzały odłóż, bo łuku ze sobą nie masz.
No.
Z tym szkoda aż tylu strzał.
No, sporo tego. Kurna, gdzie to jest? A, tu jest.
I może jak będziemy mieli wiaderko, pokażę wam, jak zrobić...
Wiaderko to tu mam. A, no właśnie.
A to zrób wiaderko. To pokażę wam, jak będzie następny dzień albo w następnym odcinku.
Tak się robi jakby co wiaderko.
To zrób wiaderko.
Poczekaj. A tak się robi nożyczki.
Nimi można obcinać owce, strzyc owce, ale akurat to na razie nie jest potrzebne. Pokażę wam, jak zrobić pułapkę z kaktusa, pewnie już wiecie, ale i tak zrobimy, postawimy gdzieś.
Dobra.
Dawaj, kładź spać. My zrobiliśmy już taką dziurkę.
I zrobimy właśnie taką szklaną drogę.
Znaczy, droga raczej będzie z cobblestone'a, żeby można było postawić pochodnie.
No.
A z boku barierki będą ze szkła.
No.
Cobblestone trochę to brzydko wygląda.
No. Dobra, tu już taką drogę. Trochę będzie trudno, ale dobra.
Fabrykę z kaktusa myślę, że pokażę wam na tej ziemi, która tu jest.
Fajnie jakbym znalazł lawę, to bym wam pokazał, jak zrobić fabrykę kamienia.
A, no, ja będę mógł jeszcze pokazać drzwi z lawy.
O kurczę. No, świetnie.
Ale do tego jest potrzebne całkiem sporo żelaza. A my akurat żelaza tyle nie mamy.
No, skoszę na razie to.
Wracam na chatę.
A, i wam pokażę fajną rzecz. Nie wiem skąd to się wzięło, ale patrzę, kopię tu. No, i nagle odkryłem wodę.
Że woda. No właśnie, zbierz ją. O, to może ja teraz już zrobię tą pułapkę.
Pułapkę trochę później właśnie.
Dobra.
Może jeszcze w tym odcinku zdążymy.
Też tak myślę.
Dobra.
Ta droga trochę nam zajmie.
No, to krótko.
Tylko że będzie problem mały, no, ze szkłem. Nie wiem.
Szkła mamy dużo na razie.
No, strasznie dużo przytapialiśmy. Dobra, to teraz rób barierki takie.
Na razie ja zacznę tak z jednej strony. Później z drugiej. To trochę potrwa.
Dobra. Także wiecie, żeby nie wypaść i myślę, że jeszcze obudujemy się z góry też.
Żeby nam jakieś potwory nie wpadły na głowę.
Bo tak to...
O. Dobra, teraz tutaj zrobię tego, żeby nie I tu zrobię...
Taki daszek też.
O, żeby też nie wpadały na głowę.
Tak. I teraz tam. I zrobimy daszek tutaj, prawda?
Zawsze ta. Tylko właśnie muszę uważać na potwory. A nie, ja zapomniałem. Ja wyłączyłem tymczasowo.
No, tymczasowo są wyłączone, bo widzicie, robimy, jesteśmy w trakcie budowania. Dlatego, dobra.
No. Dobra, starczyło jednak.
No i można postawić tam na dole jeszcze na cobblestone pochodnie, to będzie ładnie oświetlać. Kurczę, nie widać nic. Ciemno jest.
Dobrze, zrobię takie...
Dobra. Jedziemy dalej.
Dobra, idę tam na dół. Zrobić oświetlenia. W nocy będzie fajnie wyglądać.
Save'a podejrzewam, że damy w innym odcinku, bo na razie tutaj nie ma co dawać, bo to jest do kitu.
No. Właśnie mi niedawno ktoś nawalał Minecraft i nie mogłem wsadzać go odcinków.
Tego musieliśmy robić normalnie.
Musiałem zrobić force update'a i jak się udało.
Ale fajnie to wygląda.
No, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać w nocy. Dobra, na razie muszę iść na górę tutaj.
Czemu tędy idziesz? Nie lepiej przejść przejściem?
Nie, bo ja tutaj muszę... Kurna.
Teren ogarnąć?
No, tu jest. To jest jakiś nierówny taki teren. Dobra, na razie tak starczy.
Dobra, może zrobię teraz pułapkę?
Czekaj. Dobra. Teraz Techno zrobi pułapkę z kaktusa.
Dobra, pułapkę tutaj, nie?
Tak.
Dobra. Pułapkę z kaktusa robi się mniej więcej. To było tak, tu.
Że tam dalej zrób.
Dobra, to tu na razie wezmę. Zatamuję. Tak. Dobra. A, pułapkę z kaktusa. Robi się mniej więcej tak. 3. A nie, to było na 3.
No.
Na 3. Tutaj. Tak. Sorry. A, dobra. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3.
No.
I to raz, 2, 3. Sorry, tutaj mi nie wyszło. Tutaj źle. Dobra, teraz w środku rozwalamy.
A piasek wziąłeś?
Piasek?
Zobacz. Ta jest.
Ta, mam piasek. Teraz się robiło tu.
Jeden w dół.
Jeden w dół. Wstawić trzeba piasek.
Nie, cały jeden w dół.
A, właśnie. Tak.
I tu na środku wstawicie jeden w dół. I musicie tu wstawić piasek, bo kaktus może stać tylko na piasku, my akurat na razie mam tylko jeden. I patrzcie, i do tego potrzebne jest nam całkiem sporo wody.
Poczekaj. To zrób nieskończone źródełko wody.
Dobra, właśnie, pokażę wam, jak zrobić. Musicie wykopać dół na 4. Ja na razie kopię wiaderkiem, bo tak łatwiej. Tutaj wlewacie wodę w jeden róg. Ja pójdę jeszcze tutaj po wodę.
I
Stąd wezmę.
drugą wodę wlewacie w drugi róg.
I wtedy jest nieskończone źródełko. Patrzcie, wlewam w drugi róg i widzicie, jest nieskończony, cały czas się zalewa.
A z lawą właśnie tak nie da się, właśnie to jest dziwne.
Gdzie musicie wodę wlać tutaj w każdy kąt. Tak. Na razie, jak będziemy mieli większy kaktus.
Kaktus, no to będzie lepiej. Dobra, mamy testera.
O, owca, Adaś. Adaś, wchodź. No, Adaś.
Adaś, Adaś, podejdź. O.
Nie tu! Gdzie ty idziesz? Nie wchodź do mojego bajorka.
O. Tam coś narobił może jeszcze. Dobra, Adaś, chodź tu, bo jesteś naszym testerem. Adaś, gdzie on?
No gdzieś zwiał. Nie wiem.
Może znowu chce skakać z drzewa.
Tam się... Właśnie, to ja pokażę na nas tak mniej więcej, patrzcie, że tak tutaj wpadają i się uderzają o kaktus i zabierają im życie i dodatkowo się topią.
A, i stąd, i z tej pułapki właśnie rzeczy nigdy nie wypadną, bo kaktus je niszczy.
Niszczy kaktus?
Kaktus niszczy rzeczy. Wrzuć tam, sprawdź sobie na piasku. Albo na cobblestone. Widzisz?
A no. Miałeś rację. Tego szkoda. Dobra. To chyba na tym kończymy już nasz odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek na was czeka, a teraz nara.